Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co napędza atrakcyjność i pożądanie między ludźmi? Zanurz się z nami w fascynujące badania nad ludzkością, podczas których eksplorujemy interesujące dane i koncepcje poparte badaniami. Od zaskakujących preferencji w interakcjach intymnych po psychologiczną złożoność miłości i pożądania, ten film ma na celu rozwikłać zagadki otaczające nasze najbardziej osobiste doświadczenia. Dołącz do nas w tej fascynującej podróży, zagłębiając się w naukę stojącą za podnieceniem, satysfakcją emocjonalną i najgłębszymi ludzkimi dynamikami. Zbadaj, jak subtelne sygnały i czynniki biologiczne kształtują nasze pragnienia, oferując dogłębną perspektywę na to, co naprawdę rozpala pasję i połączenie między ludźmi. Jeśli interesuje Cię rozszyfrowanie tajemnic osobistej satysfakcji lub zrozumienie złożonych mechanizmów umysłowych, ten film jest pełen wzbogacających pomysłów, które przyciągną Cię od początku do końca. Nie przegap okazji, aby poszerzyć swoją perspektywę i zanurzyć się w fascynującym świecie ludzkiej intymności. Zanim zaczniemy, dziękuję za Twoje wsparcie. Jeśli uważasz ten film za przydatny, rozważ subskrypcję kanału i aktywację dzwonka powiadomień, aby otrzymywać wszystkie nasze nowe treści. Dziękuję za ciągłe wsparcie. Badania ujawniły interesujące aspekty dotyczące złożoności ludzkiej intymności. Jednym z intrygujących odkryć jest to, że kobiety wykazują różne preferencje dotyczące pewnych pozycji, które ułatwiają osiągnięcie przyjemności. Badania sugerują, że pozycje takie jak twarzą w twarz lub na czworakach są szczególnie cenione przez kobiety pod względem osiągania satysfakcji i orgazmu. Ponadto uczestniczenie w spotkaniach intymnych wykracza poza fizyczną przyjemność i ma głęboki wpływ emocjonalny na kobiecy mózg, sprzyjając uczuciom miłości i więzi między partnerami. W kontekście autostymulacji statystyki oferują odkrywczy wgląd w użycie zabawek i urządzeń wśród kobiet. Zaskakująco, 53% kobiet włącza zabawki do swoich praktyk autostymulacji, co podkreśla różnorodność metod, jakich ludzie używają do eksploracji i wzbogacania swoich doświadczeń intymnych. Mimo dostępności tych urządzeń, tylko 46% kobiet informuje o osiągnięciu orgazmu w ciągu 3 minut autostymulacji, co podkreśla złożoność kobiecej reakcji intymnej. Wiek również wpływa na preferencje intymne. Według badań, starsze kobiety mają tendencję do preferowania rozmiaru członka, który oscyluje między 5 a 6 cali, ze względu na komfort i satysfakcję, jaką doświadczają z partnerami o tym konkretnym rozmiarze. Ponadto sugeruje się, że mężczyźni z mniejszymi członkami, poniżej 10 cm, mogą mieć trudności z dostarczaniem przyjemności i satysfakcji swoim partnerkom, co stawia intrygujące pytania dotyczące roli fizycznych atrybutów w satysfakcji intymnej i dynamice przyciągania w związkach intymnych. Te odkrycia dostarczają cennych wglądów w złożoności ludzkiej intymności i czynniki wpływające na preferencje. Dobrze zdefiniowana atrakcyjność nie ogranicza się do powierzchowności, ma głębokie podstawy biologiczne. Te cechy twarzy często są związane z podwyższonymi poziomami testosteronu, które są wskaźnikami dobrego zdrowia i silnych genów. Według badań kobiety mają tendencję do odczuwania instynktownej atrakcyjności do tych męskich cech, ponieważ sugerują one męskość i siłę, co czyni tych mężczyzn bardziej atrakcyjnymi jako potencjalnych partnerów. Co ciekawe, okoliczności, w których spotykamy kogoś, mogą mieć znaczący wpływ na nasze uczucia wobec tej osoby. Badania ujawniły, że spotkanie kogoś w niebezpiecznej sytuacji lub wywołującej adrenalinę może zwiększyć prawdopodobieństwo rozwinięcia się uczuć miłosnych. To zjawisko, znane jako błędna atrybucja podniecenia, występuje, gdy nasz mózg błędnie interpretuje objawy fizyczne strachu lub ekscytacji jako sygnały atrakcyjności, co może prowadzić do intensyfikacji emocjonalnej reakcji na osobę obecną podczas tego zdarzenia. W kontekście intymności, komunikacja odgrywa kluczową rolę w intensyfikacji podniecenia. Badania pokazują, że 80% kobiet lubi, gdy ich partnerzy prowokują je werbalnie szeptem podczas spotkań intymnych. Taka forma komunikacji erotycznej nie tylko dodaje emocji i oczekiwania do chwili, ale także sprzyja głębszej więzi emocjonalnej między partnerami, poprawiając ogólne doświadczenie intymności. Ważne jest uznanie różnych potrzeb i pragnień, jakie istnieją między mężczyznami i kobietami w związkach. Podczas gdy kobiety często cenią emocjonalną intymność i bliskość z partnerami, mężczyźni mają tendencję do szukania różnorodności i nowości w swoich doświadczeniach intymnych. Zrozumienie i szanowanie tych różnic może przyczynić się do osiągnięcia większej harmonii i satysfakcji w związkach. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te lekcje za przydatne, proszę, zostaw komentarz z numerem 1, aby poinformować mnie, że jesteś tutaj ze mną. Ponadto warto podkreślić, że techniki i praktyki mogą mieć znaczący wpływ na poziom podniecenia i satysfakcji kobiety podczas aktu intymnego. Według badań, stymulacja łechtaczki kobiety główką członka przed intymnością może znacznie zwiększyć jej pożądanie i satysfakcję.
Ta technika nie tylko zwiększa przyjemność fizyczną, ale także odzwierciedla uwagę i troskę o potrzeby i preferencje partnerki, promując głębsze poczucie intymności i więzi między kochankami. Eksplorując te fascynujące aspekty ludzkiej intymności, możemy uzyskać głębsze zrozumienie złożonej interakcji między biologią, psychologią i intymnością. Dołącz do nas, odkrywając tajemnice przyciągania, pożądania i przyjemności oraz odkrywając sekrety utrzymania satysfakcjonujących i pełnych pasji związków. Jeśli chodzi o romantyczne przyciąganie, intensywne pragnienie kobiety względem mężczyzny często wiąże się z jej uznaniem dla jego odważnej i pewnej siebie osobowości. Według badań kobiety mają tendencję do odczuwania naturalnej atrakcyjności do mężczyzn, którzy wykazują pewność siebie i asertywność, cechy sugerujące siłę, przywództwo i niezawodność jako potencjalnych partnerów. Dlatego, gdy kobieta odczuwa głębokie pożądanie do mężczyzny, prawdopodobnie pozytywnie reaguje na jego odważne i zdecydowane działania, co dodatkowo wzmacnia wzajemne przyciąganie. Łzy kobiet mają zaskakujący wpływ fizjologiczny na mężczyzn. Według najnowszych badań, te łzy zawierają chemiczne sygnały, które mogą obniżyć poziom podniecenia i testosteronu u mężczyzn. To fascynujące zjawisko biologiczne podkreśla, jak nasze ciała i emocje są ze sobą głęboko powiązane, ukazując głęboki wpływ, jaki sygnały niewerbalne mogą mieć na nasze fizjologiczne reakcje na bodźce emocjonalne. W dziedzinie psychologii poznawczej obserwuje się znaczącą tendencję do niewłaściwej oceny własnej inteligencji i umiejętności przez jednostki. Osoby o mniejszej wiedzy często przeceniają swoje zdolności, podczas gdy osoby bardziej inteligentne mają tendencję do ich niedoceniania. Zjawisko to, znane jako efekt Dunninga-Krugera, dostarcza wglądu w funkcjonowanie autopostrzegania i wpływ, jaki uprzedzenia poznawcze i błędne przekonania mogą mieć na naszą samoocenę. Trajektoria płynu nasiennego w kobiecym ciele ujawnia interesujące aspekty fizycznych procesów podczas stosunku. Kiedy płyn dociera do macicy, część z niego jest wydalana z wydzielinami, a część jest wchłaniana przez lokalną błonę śluzową. Proces ten podkreśla złożoną interakcję między męskimi i żeńskimi systemami rozrodczymi podczas intymności, ukazując różne ścieżki prowadzące do zapłodnienia i sukcesu reprodukcyjnego. Eksplorując te różne aspekty ludzkiej intymności i psychologii, uzyskujemy głębsze zrozumienie złożonych dynamik wpływających na nasze romantyczne relacje oraz intersekcje między biologią, psychologią i fizjologią, odkrywając tajemnice stojące za ludzką atrakcyjnością i pożądaniem. Miłość to potężna siła, która wykracza poza zwykłą emocję. Wywołuje uwalnianie endorfin, znanych jako hormony szczęścia, które zapewniają ulgę zarówno w bólu fizycznym, jak i emocjonalnym. Proces ten chemiczny podkreśla głęboki wpływ, jaki miłość ma na nasze samopoczucie, działając jako naturalne źródło pocieszenia i szczęścia w czasach niepokoju. Jeśli chodzi o intymność, większość kobiet uważa, że bezpośrednia stymulacja łechtaczki lub punktu G jest kluczowa do osiągnięcia orgazmu. Według badań, imponujące 75% kobiet osiąga orgazm poprzez taką specyficzną stymulację, podkreślając znaczenie zrozumienia i priorytetowego traktowania kobiecej przyjemności podczas intymnych chwil. W przeciwieństwie do tego, tylko mniejszość kobiet zgłasza osiągnięcie orgazmu bez tego rodzaju bezpośredniej stymulacji. Szczera komunikacja i otwarte połączenie z partnerem dotyczące pragnień, fantazji i granic są kluczowe. Pary, które rozmawiają o swoim życiu intymnym, zazwyczaj doświadczają większej satysfakcji i lepszego wzajemnego zrozumienia. Ponadto, kompleksowa edukacja dotycząca intymności, obejmująca takie aspekty jak anatomia, bezpieczne praktyki i techniki stymulacji, może wzbogacić intymne doświadczenia. Lepsze zrozumienie własnego ciała i ciała partnera może znacząco zwiększyć satysfakcję z intymności. Stan zdrowia ma znaczący wpływ na doświadczenia intymne. Dobre zdrowie psychiczne, redukcja stresu i dobra kondycja fizyczna mogą poprawić zarówno libido, jak i satysfakcję z intymności. Z drugiej strony, problemy zdrowotne, takie jak przewlekły ból, depresja czy lęk, mogą obniżyć satysfakcję z intymności. Gotowość do eksploracji różnych rodzajów stymulacji i praktyk intymnych może ożywić życie intymne. Wykorzystanie zabawek, eksperymentowanie z różnymi pozycjami i włączenie długotrwałych gry wstępnych to praktyki, które wiele par uznaje za pomocne w poprawie swojej intymności i satysfakcji. Jak już wspomniano, hormony odgrywają kluczową rolę w pożądaniu intymnym i, w związku z tym, w satysfakcji intymnej. Utrzymywanie zrównoważonych poziomów hormonów może zwiększyć pożądanie i poprawić ogólną odpowiedź intymną. Istnieje wiele mitów i stygmatów otaczających kobiecą intymność, które mogą stanowić bariery dla pełnej satysfakcji intymnej. Ważne jest, aby kwestionować i przełamywać te mity, a także edukować się na temat zdrowia intymnego, aby promować pozytywną i zdrową perspektywę. Choroby takie jak zaburzenia erekcji u mężczyzn czy zaburzenia hipoaktywnego pożądania seksualnego u kobiet mogą znacząco wpływać na satysfakcję z intymności. Ważne jest, aby szukać leczenia i wsparcia w celu radzenia sobie z tymi schorzeniami i poprawy jakości życia intymnego. Znaczący wpływ społeczeństwa i kultury na postrzeganie i doświadczenia intymne nie powinien być lekceważony. Normy kulturowe i społeczne mogą kształtować sposób, w jaki ludzie postrzegają swoje ciała i intymność, wpływając na ich satysfakcję intymną. W niektórych kulturach intymność kobiet była historycznie tłumiona, co może powodować poczucie winy lub wstydu w związku z przyjemnością intymną. Przełamywanie tych norm i promowanie pozytywnego i zdrowego podejścia do intymności może przynieść znaczne korzyści dla satysfakcji intymnej kobiet. Osoby, które doświadczyły traum, mogą odczuwać lęk, strach lub brak zaufania w sytuacjach intymnych, co negatywnie wpływa na ich zdolność do czerpania radości z intymności. Dostęp do terapii i wsparcia psychologicznego jest kluczowy, aby pomóc ocalałym wyleczyć się i odzyskać satysfakcjonujące życie intymne. Znaczenie intymności emocjonalnej w satysfakcji intymnej jest kluczowe. Emocjonalne połączenie i bliskość z partnerem odgrywają fundamentalną rolę w libido i satysfakcji intymnej. W okresie menopauzy wiele kobiet może doświadczać spadku pożądania intymnego z powodu zmian hormonalnych, ale również mają szansę odkryć nowe sposoby cieszenia się intymnością. Ważne jest zrozumienie, że intymność niekoniecznie zmniejsza się wraz z wiekiem. Wręcz przeciwnie, można odkrywać i znajdować nowe sposoby doświadczania przyjemności i intymnego połączenia. W dziedzinie rekordów związanych z aktywnością intymną obserwuje się nietypowe zachowania. Jednym z najczęstszych jest intymność w samochodzie. To zachowanie odzwierciedla przygodową naturę ludzi, ich gotowość do eksploracji intymności poza tradycyjnymi miejscami. Ponadto badacze często uważają skórę za największy organ związany z intymnością ze względu na jej rolę w odczuciach dotykowych i podnieceniu. Z drugiej strony, mózg jest uznawany za najbardziej wpływowy organ w odpowiedzi emocjonalnej i psychologicznej. Od podstawowej biologii po zaskakujące fizjologiczne reakcje podczas interakcji intymnych, omówiliśmy szeroki zakres tematów, które rzucają światło na złożoności ludzkiego zachowania. Teraz zapraszam Cię do podzielenia się swoimi myślami z nami. Czego nauczyłeś się z tego filmu? Co najbardziej Cię zaskoczyło? Czy jest jakaś idea lub odkrycie, które szczególnie chcesz zastosować w swoim życiu? Proszę, zostaw swoje komentarze poniżej i kontynuujmy rozmowę.